Witam, z tej strony Rafhart, kolejna część z budowy 7TP. Teorię mamy już w poprzednim odcinku za sobą. Tutaj udało mi się już pomalować części fototrawione. Przedtem potraktowałem je troszeczkę papierem ściernym, to teraz sobie swobodnie schnie. Słuchajcie, i teraz taka... Możemy ustawić sobie wielkość plamki, tak? Tutaj takim pokrętłem. Jeżeli mamy Evolution, ja tu już mam farbę wlaną, daje nam to, że dalej nie cofniemy tego spustu, czyli nie zrobi nam się wielka plama. Ja w tej chwili zmniejszyłem wielkość tej plamki z tego względu, że będę starał się malować małe, dokładne rzeczy. O, tak jak widzicie, tutaj jest, to jest maks. To jest maks, jaki mogę tutaj wychylić. I zaczynamy. Brązowy kolor. Patrzymy, gdzie tutaj jeszcze możemy go użyć. Pamiętajmy o tym, że tak jak już wspominałem, <laughs> kolejny raz wspomnę, czołgi przyjeżdżały na zielono. I dopiero później w jednostkach był kamuflaż robiony. Tutaj jeszcze muszę poprawić. Problem wtedy pojawia się taki, jak zmniejszymy sobie tą wielkość plamki, że nie możemy czyścić jak gdyby automatycznie, bo jak przesuniemy całą igłę do tyłu, to nam się zwiększa otwór. A musimy to teraz kontrolować. Dobra, ja już nie wiem, czy tutaj widać. Jedziemy z koksem już. To jest po całości. Dobra. Jednak ja sobie chyba to jeszcze odkręcę. Może trochę małe ciśnienie, ale jest mi jednak wygodniej bez tej regulacji plamki.
Ok. Więc jedziemy czekoladą. Dobra, słuchajcie, no i to mniej więcej wyszło tak. Przypominam, że to jest seria odcinków dla modelarzy początkujących, więc jak na początkującego modelarza to uważam, że wyszło mi całkiem ok. <laughs> Dobra, mamy wieżę zrobioną. Jedziemy teraz tutaj z kadłubem. Pamiętajmy o tym, żeby od czasu do czasu odgiąć tutaj igłę do tyłu, przeczyścić i możemy dalej kontynuować malowanie. Poprawiamy brązowy kolor. Zacznę może od tej strony. Okay. Dobra. Jest ok. Myślę, że też jest ok.
Dajemy delikatne rozmycie. Kurczę, pewnie nic nie widzicie. Ojej. Dobra. Słuchajcie, no tak mniej więcej to wyszło. Jeszcze tu bym poprawił. Dobra. Ok. Zwiększamy troszeczkę jeszcze ciśnienie. Co mi przyszło do głowy? Siatki. Siatki będą tutaj. Chyba góra, czy to jest, nie wiem, czy to jest różnica, czy nie. Siatki też zrobiłem na brązowo. No dobra, myślę, że będzie ok już. Taki nam kamuflaż wyszedł. Poprosimy o ostrość operatora. Dziękuję. Tak to mniej więcej wszystko tutaj nam wyszło. Wow. Więc mamy ostrość w miarę. Jeszcze tutaj wrzucimy. Czy zobaczymy, jak tutaj sprawa wygląda. Tu jest w miarę ok. O, gdzie jest ostrość? Więc tak to mniej więcej będzie, chłopaki i dziewczyny, wyglądać. Ok. Tak to mniej więcej będzie wyglądać. Oczywiście to musimy teraz poczekać, to wszystko wyschnie. Jeszcze nic na siłę. Teraz tak, jeszcze patrzę, czy jakiś na brązowo. Ale nie, dobra, to później. Tutaj chodzi o te poprzeczki, które są te uchwyty mocujące, które są tutaj pomalowane. To tym się zajmę później. Dobra, słuchajcie, czyli kamuflaż mamy praktycznie zrobiony. Czekamy, aż wyschnie. Będziemy zajmować się malowaniem, to jest dla wybranych kół, bo one mogą zostać tak, są czarne. Tutaj to są te dwuskówiezdne na dół.
Mogą zostać czarne, ale można też środek zrobić na żółto. A tutaj musimy zrobić, bo one są zielone z jednej strony, z drugiej są żółte. Postaram się bandaże zrobić w kolorze ciemnym przy pomocy pędzla i maszynki do malowania. Gdzieś ona tutaj leży. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek i do zobaczenia w następnym.